Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zobaczycie, jak nasza ekipa zbudowała budżetową szopę w zaledwie 2 dni i to przy potężnym mrozie. Opowiemy również o niuansach budowy takiej szopy szkieletowej oraz o tym, ile kosztuje postawienie takiej konstrukcji na własnej działce. Zróbcie coś gorącego do picia, zaczynamy! Wszystko zaczęło się od samego rana. Zaskoczył nas porządny mróz jak na naszą miejscowość, ale byliśmy na to częściowo przygotowani. Rozpaliliśmy niewielkie ognisko i przystąpiliśmy do pracy. Naszym zadaniem było zbudowanie szopy o wymiarach 6 metrów długości, 3,80 metra szerokości oraz 2 metry wysokości. Jak widzicie, w naszym projekcie jeszcze występuje wiata z boku, ale dziś skupimy się bezpośrednio na samej szopie. Całą konstrukcję postawimy na bloczkach betonowych, które zostaną ułożone bezpośrednio na ziemi. Ziemia była zamarznięta, temperatura wynosiła około minus 10 stopni, więc do wykonania wykopów pod bloczki używaliśmy siekiery. Do wykopów wkładamy bloczki 12 na 38 na 23,5 cm. W naszym przypadku to w zupełności wystarczający rozmiar. Aby równomiernie rozłożyć obciążenie, układamy bloczki co 2 metry, oczywiście jednocześnie je poziomując. Po ich ułożeniu powstaje prowizoryczny fundament dla naszej konstrukcji. Nie jest to szczególnie skomplikowane, ale praca w takich warunkach nie należy do łatwych, dlatego dość często robiliśmy przerwy, żeby napić się gorącej herbaty i ogrzać ręce. Kolejnym krokiem jest montaż podłoża naszej szopy. Do tego celu wykorzystaliśmy drewno impregnowane o przekroju 4 cm grubości i 12 cm szerokości. Całe podłoże układamy na sztorc, aby zwiększyć stabilność konstrukcji, a następnie składamy je za pomocą gwoździ. W miejscach łączenia desek dodatkowo montujemy wzmocnienia. Warto dodać, że takie drewno w odpowiedniej ilości i na wymagany wymiar możecie zamówić również u nas. Dane kontaktowe znajdziecie w opisie naszego filmu. Po zbiciu podłoża i ułożeniu go na bloczkach betonowych wykonujemy jeszcze jedną bardzo ważną czynność. Aby nasza konstrukcja była równa, wyrównujemy przekątne naszego podłoża. W tym celu można przybić kilka desek na ukos, co pozwala stopniowo ustawić właściwą przekątną konstrukcji. Gdy podstawa jest już równa, zaczynamy wzmacniać ją dodatkowymi poprzeczkami pomiędzy podstawowej ramy. Przypominam, że ponieważ jest to konstrukcja budżetowa, podłoga będzie wykonana z płyty OSB o grubości 2 cm. Dlatego zagęszczamy połączenia wewnątrz konstrukcji. Na sam koniec montujemy płyty OSB od góry, dzięki czemu uzyskujemy solidne i stabilne podłoże oraz gotową podłogę, która jak na swoją cenę spełnia swoje zadanie bardzo dobrze.
Przy takiej niskiej temperaturze akumulatory w gwoździarkach i wkrętarkach bardzo szybko się rozładowywały, dlatego często musieliśmy je ładować i dodatkowo podgrzewać przy ognisku. Mimo to mróz nas nie zniechęca. Jeśli mamy zadanie do wykonania, robimy je bez względu na warunki i nie planowaliśmy się zatrzymywać. Dlatego podczas gdy część ekipy zajmowała się montażem podstawy, druga grupa fachowców z boku montowała drewniany szkielet przyszłych ścian. Do budowy konstrukcji ścian używamy tych samych desek, które wcześniej wykorzystywaliśmy do wykonania podłoża. Następnie solidnie wszystko ze sobą zbijamy. Jeszcze na etapie planowania ścian mieliśmy uwzględniony spadek dachu. Będzie on wynosił 5 cm na każdy metr długości, dlatego przednia ściana konstrukcji będzie wyższa niż tylna. Następnie montujemy nasze sekcje szkieletowe. Najpierw stawiamy wyższą i niższą część, czyli przód i tył konstrukcji, a dopiero potem montujemy boczne ściany, które są jednakowe. Aby zwiększyć stabilność konstrukcji i utrzymać poziom, przykręcamy deski na ukos, które pozostają jako stały element konstrukcyjny. Po montażu ścian przechodzimy do montażu krokwi. Krokwie montujemy co około 50-60 cm, używając tych samych desek, które wykorzystywaliśmy wcześniej i przybijamy je do ścian. Wszystkie krokwie układamy na sztorc. Następnie od wewnętrznej strony montujemy sufit z płyt OSB, które przybijamy do krokwi. Po tym etapie ostrożnie wchodzimy na dach i wykonujemy ocieplenie z wełny mineralnej. Układamy wełnę między krokwiami, a następnie przykrywamy ją membraną dachową, którą zabezpieczamy kontrłatami. Tak wyglądał nasz pierwszy dzień intensywnej pracy. Zdążyliśmy zabezpieczyć dach, dzięki czemu mogliśmy spać spokojnie. Mieliśmy już solidną podstawę, do której wróciliśmy następnego dnia, aby kontynuować pracę. Warto dodać, że cena takiej szopy, którą podamy na końcu filmu, jest ceną bez ocieplenia z wełny mineralnej. W naszym przypadku, mimo że dach został już ocieplony z wełną mineralną o grubości 15 cm, zdecydowaliśmy się ocieplić również ściany w bardzo podobny sposób jak dach. Planujemy pracować w tym pomieszczeniu, dlatego ocieplenie jest podstawą komfortowego i długotrwałego przebywania w szopie. Nie tylko zimą, ale również latem, ponieważ dobra izolacja chroni wnętrze zarówno przed zimnem, jak i przed nadmiernym nagrzewaniem. Następnie, tak jak wspomniałem wcześniej, wykańczamy ściany w sposób podobny do dachu. Z tą różnicą, że tutaj najpierw zamontowaliśmy membranę, a dopiero po wykonaniu zewnętrznej warstwy z blachy trapezowej przystąpiliśmy do ocieplenia od środka i zamknęliśmy całość płytami OSB.
Ale wróćmy jeszcze do dachu. Aby prawidłowo wykończyć go od góry, przybijamy deski na płasko, które pełnią funkcję kontrłat. Dzięki temu zapewniamy odpowiednią wentylację dachu oraz solidne i prawidłowe miejsce do montażu blachy trapezowej. Zarówno na dach, jak i na ściany zastosowaliśmy tą samą blachę trapezową. Jest ona wystarczająco trwała i idealnie pasuje do tej konstrukcji, ponieważ nie obciąża jej nadmiernie. Blachę przykręcamy specjalnymi wkrętami farmerskimi, które gwarantują szczelne i solidne mocowanie. Na tym etapie dach jest wstępnie gotowy. Później jeszcze dojdzie deska czołowa wraz z obróbką blacharską i w ten sposób otrzymujemy dach budżetowy, ale niezawodny. Jeśli chodzi o ściany, to po ułożeniu membrany montujemy deski na płasko, do których bez problemu można przymocować blachę.
Ale przed jej zamontowaniu
wykonujemy jeszcze dolną obróbkę blacharską, która zabezpiecza konstrukcję przed dostawaniem się wody do dołu. Następnie po pracach zewnętrznych zamontowaliśmy dwa używane okna, które dostały drugie życie w naszej szopie, a także wykonaliśmy prowizoryczne drzwi. W środku wydzieliliśmy dwa pomieszczenia rozdzielone płytą OSB, a na podłodze położyliśmy panele podłogowe. I tak właśnie to wygląda. Ekspresowy montaż szopy, która bez problemu przetrwa dość długo. Koszt takiej konstrukcji to około 15 tysięcy złotych. Jak już wspomniałem, w tej cenie nie jest uwzględniona wiata, ocieplenia
ani dodatki takie jak panele.
Mimo to, jako pomieszczenie gospodarcze w 100% spełnia swoją rolę. A jeśli chcecie zamontować taką konstrukcję na swojej działce, zadzwońcie do nas. Znajdziemy najlepsze rozwiązanie dopasowane do waszego budżetu. Dane kontaktowe znajdziecie w opisie tego filmu. Na koniec warto dodać jedno. To pomieszczenie, które zbudowaliśmy w ciągu 2 dni i to jeszcze w taki mocny mróz, to nie jest zwykła szopa. To początek czegoś bardzo ciekawego. W tym miejscu będziemy pokazywać różne ciekawostki, nie tylko związane z budową dachu. Dlatego obserwujcie nas, żeby nie przegapić kolejnych filmów. I naprawdę, postawcie lajka za taką ciężką robotę. Do zobaczenia!